Wracając do teatru w Szczecinie w styczniu premierę miał spektakl Autoterapia, w którym między innymi Taxi Mama była przedstawiona na podstawie filmików z mojego YouTube. Pokażę Wam teraz fragment.
Dlaczego pan płacze? Mogę panu jakoś pomóc?
Nie! Kurde ty, nie? Ja nie mogę, ty, ale fajna jesteś dziewczyna, nie? Nie? Ty, nie, bo ja tam nie jestem jakimś tam babiarzem, nie? Wiesz, nie? Ale od razu to widziałem, że wiesz, kurde, nie? Że dobro jest w twoich oczach, nie? No, ten, a mieszkasz tu niedaleko, tak?
Tak.
Ja cię, ty! Ale akcja, kurde, ty! A z chłopakiem mieszkasz?
Nie.
<laughs> Kurde, ty! Z kolegą, kurde, z koleżanką? Ja nie mogę, ty! Ja, bo wiesz, bo w ogóle ja nie jestem jakiś tam ciekawski, nie? Wiesz, bo w sumie to nie musisz mi mówić nic, nie? No.
Jeśli chcecie obejrzeć całość, ludzie płakali na widowni ze śmiechu, co było miodem na moje serce. Na moim Facebooku Kasia Kozuń, myślnik Taxi Mama, ale jak wpiszecie Kasia Kozuń, będzie git. Możecie obejrzeć całość.